Kamera Północnej TV dzisiaj gości na Harpaganie. To są ekstremalne biegi na orientację. Biegi oraz jazda rowerem po urokliwych lasach gminy Kolbudy. Ja, słuchajcie, tutaj też dzisiaj przyjechałem rowerem. Tereny są niesamowite, pogoda dopisuje, idealny sportowy 3 maja. No zobaczcie, jak to wyglądało.
Jest to dzielnicowa impreza na orientację Harpuś, tym razem pod hasłem Harpuś w Otominie. Jest, można powiedzieć, jest to cykl imprez rekreacyjnych, gdzie uczestnicy, przeważnie są to rodziny z małymi dziećmi, przychodzą i startują, ruszają do lasu w poszukiwaniu punktów kontrolnych, czyli rusz z mapą po przygodę. Tutaj gościmy także rowerzystów, oni mieli swoje trasy, na których też pokonywali poszczególne punkty kontrolne, musieli je odnaleźć i dojechać do mety.
Najkrótsza co prawda trasa, ale tego biegania po tych tak zwanych chaszczach jest sporo, więc no jestem dumną mamą.
Tak, no bardzo.
Cudownie, cudownie.
Co tydzień.
Co tydzień praktycznie, <laughs> tak się wkręciłyśmy.
Profesjonalne zawodnictwo.
Rodzinny, aktywny czas spędzony razem.
Było wiele gałęzi, musieliśmy przeskoczyć przez staw, przez rzeczkę.
Trzeba było się wspinać do góry i trzeba chodzić po drzewie jak po moście.
Słyszeliśmy, że musieliście też skakać przez staw.
To nie my.
To nie wy. <laughs> Ale humory dopisują.
Bardzo.
Będziecie tutaj w następnych edycjach?
Myślę, że tak.
Super, bardzo fajnie. Szczególnie te bagienka, po których trzeba się było topić.
Jakieś trudności na trasie poważne?
Nie.
Mi się podobało. Z kijeczkiem to sobie radzę, no bardzo dobrze.
No w zasadzie to jest nasz drugi marszobieg. Wcześniej przez mnóstwo lat całą rodziną, no cztery, potem pięć osób chodziliśmy na takie imprezy. No powiedzmy tak, no Harpagan no, to jest klasa, tak? Zawsze organizują świetne imprezy ze świetnymi trasami. Żeby zacząć, trzeba po prostu wyjść z domu. Tak? Trzeba wyjść z domu, pójść do lasu, wziąć mapę, wziąć kompas, poruszać się najpierw trasami turystycznymi, które na mapach są bardzo dobrze oznaczone. No i potem to idzie naturalnie.
Spokojna, nie było żadnych trudnych do znalezienia punktów.
Jakieś chwile słabości?
No raz się przewróciłem na przejściu przez rzekę na kłodzie. Trochę musiałem odpocząć, posiedzieć, ale jest okej.
Rodzinnie oderwać się można od domowych pieleszy, obowiązków, kontakt z naturą, walka o przetrwanie. W dzisiejszych czasach jest to <laughs> ważne.
Ale też jak w życiu młode pokolenie widać.
Tak, hartujemy, hartujemy. Hartujemy, nie poddajemy się, nie możemy znaleźć punktu, mówię walcz, nie przestawaj do przodu, napieraj, słabi giną.
Myślę, że w przyszłym roku pomyślimy, żeby to były Mistrzostwa Polski.
Słuchajcie, ta edycja Harpagana właśnie dobiegła końca, natomiast na www.harpagan.pl znajdziecie kolejne daty kolejnych edycji. My Was natomiast zapraszamy bardzo gorąco do gminy Kolbudy. Piękne krajobrazy, świetne lasy, można sobie pobiegać, pojeździć na rowerze. Zaproszenie jak najbardziej aktualne. Zapraszamy też na www.północna.tv. Na razie.